Hej, oto pierwszy filmik z MSP. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Najpierw się logujemy. Już mi się tutaj ładuje, to jestem właśnie ja. Dobra, jako może pierwsze co to zobaczymy, kto jest. Nie, nikt taki. Ten, zobaczymy, ile mamy w skarbonce. Pip. Oczywiście jeden diamont, 20 Star Coins i 25 fame. Opróżnij skarbonkę. Że jestem VIP-em, bo jestem aktualnie VIP Elite. Tak, jeszcze sobie tak, wszystko jest tutaj dobrze. Może sobie zmienimy. Ok, już sobie zmieniłam. Jestem akurat cheerleaderką. Teraz przejdziemy do mojego pokoju. Mój pokój nie jest jakoś taki ładny, bo nie poświęcałam mojemu pokojowi zbyt dużo czasu, bo wolę jednak wyglądać lepiej na zewnątrz, niż jakby miał wyglądać lepiej mój pokój. Aktualnie mam jednego zwierzaka i to jest o, to jest moja Lola VIP, o, taka piękna. Dużo takich ludzi, którzy nagrywają na Movie Star Planet, nie chcą na przykład, żebyście zapraszali do Znaj lub takie inne rzeczy, a ja z chęcią was przyjmę i nie będę z tego robiła problemu i nie będzie tak, że nikogo nie przyjmę. Teraz się przebierzemy, bo dawno już się, powiem wam, nie przebierałam, że jestem teraz cheerleaderką, to może się jakoś wesoło ubiorę. Tak nawet jest spoko, tylko że bez tej spódnicy. Klikamy OK, bo ja chcę się tak dzisiaj przebrać do tego filmiku. I tak, teraz mam 11 338 Starcoins i 49 diamentów. I akurat 10. level, bardzo mi zależy, żeby mieć większy. Chociaż, no, możecie dawać grafy.
Tak, grafy, prezenty, wszystko. Bardzo lubię się wymieniać, więc też tak. Dobra, pójdziemy sobie teraz do klubu VIP. A, odbierzemy prezent. Klub VIP. Dobra, już jestem w klubie VIP. Tak, ładują mi się tutaj te postaćki. Takie postacie. O, taki ludek, taka ludka, takie ludzie. Ojejku. Jestem z dwoma VIP-ami w klubie. Fajnie. Bardzo dużo. Nie no, bardzo mało. Ogólnie. O nie, więcej tutaj ludzi już mamy. Dobra, pójdę sobie na środek i może napiszemy status. Znaczy nie status, tylko coś. Tak, napisałam, nagrywam na YouTube, powiecie hej. O nie. Źle napisałam YouTube. Dobra, miało być. Trudno. O, ktoś jeden, jakiś przyjaciel. Przyjaciel jakiś, ojejku. Dobra, tak, jeszcze chciałam pozdrowić parę osób. Oczywiście jeszcze dodam czarną do D1. Czarna doda 1. Fajnie. Moje. Tak. Dobra, chciałam jeszcze pozdrowić parę osób. To jest nie Playboy, tylko Mycha 5D. To jest akurat moja koleżanka Wiktoria, kanał Wika's Games. Tak, bardzo fajna dziewczyna. Dziewczyna. Aha. Dobra. Okej, to jest Mycha 5D. Tak, Bula 1705 oczywiście. Też. Tak, i Alona. Alona na 100%. Alona, dawajcie jej grafy, wszystko, bo to jest po prostu moja przyjaciółka.
Tak. I jej kanał to jest Patrycja Szostkiewicz. Ma 7. level, jest moją najlepszą przyjaciółką i wygląda o tak. Powiecie hej YouTube, bardzo ważne, dawajcie prezenty, grafy, wchodźcie na jej pokój, piszcie SMS-y, wymiany i wchodźcie na jej profil. Tak, jeszcze chcieliście zobaczyć mój profil i on nie jest jakiś taki bardzo, no, bardzo jakiś, tak. Nie jest jakiś bardzo zadbany dla mnie, bo no nie jest nic takiego, nad czym się tu staram. Tylko nowe prezenty nie ma, lista życzeń nie ma, otrzymane. Ojku, są. A jeszcze pozdrawiam Karolina 112000005. Ojejku, tylko ja piękna, no nie sądzę. Okej, to już chyba koniec filmiku. Żegnam Was, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, obiecuję, że będą następne filmiki i pa, do zobaczenia.